Jak tam sprawa z twoim ex-facetem? Wiecznie gdzieś tam z głową w chmurach. Co, kocie, się na mnie patrzysz? Też takie czytanko? Zainteresowana jesteś, co u twojego ex? O, twój ex odszedł od jakiejś kobiety. Odszedł na ten moment od jakiejś kobiety. Tak jakby chłop za bardzo sfokusowany na sprawach finansowych, materialnych, gdzieś może być toksyczny. No, sprawy sercowe raczej nie stawia na pierwszym miejscu. W zawieszeniu. Być może ma teraz taki czas, gdzie dochodzi do jakichś wniosków. Uuu, zazdrosny obserwuje z ukrycia. Jakieś uczucia tutaj jednak są w środku. Co on czuje do ciebie na ten moment w takim razie? Co on czuje do ciebie na ten moment? Oj, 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 bo musisz uważać, bo może próbować się działać z ukrycia. W sensie na pewno nie jesteś mu obojętna. Działać z ukrycia, czyli albo zahaczyć przez kogoś, próbować, wypytywać, mieszać gdzieś w otoczeniu, albo może wprost do ciebie przyjść, chociaż tutaj mamy arcykapłankę, więc bardziej takie z partyzanta ci wiedzie, nie? Że tak powiem. No, moja droga, tutaj jeszcze mamy kochanków, kartę, duży pociąg między wami, musiała być bardzo wyjątkowa więź, tutaj bym powiedziała, aczkolwiek ciężka, dużo strachu, przeplatanej z takimi chwilami swobody, takich momentów jak dzieciaki, nie? Taka radość dziecięca. No. Czy on coś wykona w twoją stronę, jakieś działanie? Boi się, lęki strasznie ogromne, duże przed wykonaniem jakiegoś ruchu. No i gdzieś siedzi w tej stagnacji, w tym takim... Czy on liczy, że to ty się odezwiesz? Co mam tutaj? Dwójeczka. No pewnie, że tak. On myśli, on liczy na to, że ty się odezwiesz, podejmiesz inne działania, zmienisz bieg rzeki. No kurwa, wszyscy wiemy, że tego się nie da zrobić, ale decyzje będą tutaj do podjęcia twoje. Weźmiemy jeszcze karty wiadomości. Na spodzie piąteczka monet. Brakuje mu ciebie na pewno. Weźmiemy sobie karty z wiadomością, te duże weźmiemy. Te duże, one są fajne, fajne nam tutaj fajnie rezonują. Co byś powiedział w takim razie tutaj? Co byś powiedział? Co byś powiedział? Co masz do powiedzenia? Will you leave me like the others? Czy zostawisz go tak jak inni? Czyżby jakieś lęki miał?